Czy w Fortnite będą wulkany? No właśnie, powiem wam, to jest taka ciekawostka, której mało kto z nas mógł zauważyć, ale w tym miejscu dokładnie są wulkany. To jest tutaj, to jest przecież mapa chapteru trzeciego. Jeśli by ktoś nie rozpoznawał, to to jest po prostu ta grafika, tylko że obrócona. Dlatego, że nie wiem czemu, ale akurat rozdział drugi jest u góry, a rozdział trzeci na dole. W sensie, no i właśnie, my normalnie sobie patrzymy raczej na to, co jest u góry, a nie na to, co jest na dole. Więc, no taka ciekawostka. Czy wróci wulkan do Fortnite'a? No cóż, czas pokaże. A wy póki co możecie zostawić suba. No i co? Nara.